Radio Katowice.
Witamy bardzo serdecznie, a naszym gościem minister finansów, inwestycji i rozwoju Jerzy Kwieciński. Witamy pana, panie ministrze.
Witam serdecznie, dzień dobry wszystkim.
Panie ministrze, będzie pan ministrem finansów?
No i chyba jestem. <laughs> Tak mi się wydaje cały czas. Jeszcze rząd w obecnej kadencji nie zakończył swojej pracy, więc nadal jestem i ministrem finansów, i ministrem inwestycji i rozwoju.
A jeśli padnie taka propozycja, że albo to, albo to, to co pan wybierze?
Nie, wie pan, to, to będziemy rozmawiać. No, od tego jest premier. Tu premier decyduje, kogo, kogo widzi w rządzie, na jakim stanowisku, a kogo nie widzi. Oczywiście my mamy prawo, żeby się zgodzić albo się nie zgodzić. To, e, to, to prawda, ale zazwyczaj się premierowi nie odmawia.
A jeśli powiem, że region oczekuje, że będzie pan pełnił funkcję ministra inwestycji i rozwoju?
Że region oczekuje.
Tak, ten region.
<laughs> Panie redaktorze, nie, no to tak, tak bywa, że, że my nie schodzimy na, na ten poziom. Władze, władze regionalne to władze regionalne, wybierane są, są tutaj.
Ale ja mówię, my region jako reprezentanci tego regionu.
Jako reprezentanci, no, no myślę, że regiony są wpływowe, mają, na pewno mają wpływ na to, co się dzieje w polityce, co się war- dzieje w Warszawie i na pewno mo- mogą, mogą rozmawiać z panem premierem, jak każdy inny region.
Dlaczego ja o tym mówię i dlaczego stawiam sprawę w ten sposób? Muszę się wytłumaczyć mhm. oczywiście, ponieważ to pan trzyma w ręku program dla Śląska, pan również e, organizuje, pisze projekty tego, co się nazywa polityką regionalną państwa. I zarówno jeden, jak i drugi dokument bardzo zwraca mocną uwagę na pozycję i sytuację mhm. naszego regionu. Mhm. Na razie nie będziemy rozmawiali o polityce regionalnej, gdzie Śląsk mhm. jest także wymieniony w tych założeniach jako bardzo ważny, strategiczny region, którego problemy należy rozwiązać. Przejdźmy czy wróćmy do programu dla Śląska, no, który ostatnio trochę się panu zwiększył o dobrych kilka miliardów, prawda?
Ale to zapowiadaliśmy, że tak się stanie i, i tak się stało. No i tę, tę niewątpliwą przyjemność miał pan premier Mateusz Morawiecki, bo on to przedstawiał na Radzie Wykonawczej programu dla Śląska tutaj w Katowicach. Przedstawiał rozszerzenie tego programu o nowe projekty i również o, o nowe pieniądze. O nowe pieniądze, więc w tej chwili mamy, można powiedzieć, sześćdziesiąt dwa miliardy, które będą pracować na rzecz programu. Mówię, że będą, bo jeszcze nie wszystkie pracują, dlatego że po kolei uruchamiamy te projekty. W tej chwili prawie pięćdziesiąt miliardów Prawie, prawie pięćdziesiąt miliardów jest już w uruchomionych, w uruchomionych projektach na Śląsku, w różnych projektach, bo to są i projekty i transportowe, i związane z ochroną środowiska, z innowacjami, bardzo ważne dla nas, projekty dotyczące rewitalizacji, dotyczące e, podnoszenia kwalifikacji, więc, więc ty, tych, tych projektów mamy już w tej chwili, można, można powiedzieć, około, około setki. Więc pokazaliśmy, że można przygotować bardzo duży, bardzo ambitny program właśnie dla Śląska, że jak gdyby podstawy dla tego programu można w sposób precyzyjny umieścić w, w całej tej strukturze programowania państwa, e, dlatego że, że przypomnę, że program dla Śląska jako projekt strategiczny został wpisany najpierw dla strategii na rzecz odpowiedzialnego rozwoju, czyli ja często mówię takiego naszego rządowego biznesplanu. Później, później ten program żeśmy przygotowali, zaczęliśmy go wdrażać. Również w tej chwili, kiedy aktualizowaliśmy Krajową Strategię na rzecz Rozwoju Regionalnego. To jest jedna z dziewięciu takich sektor, strategii sektorowych, które są znowu podpięte pod ten S O R, czyli Strategię na rzecz Odpowiedzialnego Rozwoju. A ta znowu strategia jest najważniejsza dla regionów, dla samorządu. I tam również mamy Śląsk wymieniony jak, jako jeden z czterech obszarów tak zwanej e, specyficznej interwencji, specjalnej interwencji.
Śląsk obok ściany wschodniej. Tylko te dwa, Śląsk obok ściany wschodniej, czyli jakby te dwa.
Proszę. Nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze mamy obszary zmarginalizowane i mamy małe, małe, średnie miasta. To są jak gdyby te, te cztery obszary, którymi się bardzo zajmujemy, bo przypomnę, że odeszliśmy w tym modelu prowadzenia polityki rozwojowej od tego modelu polaryzacyjno-dyfuzyjnego, gdzie koncentracja procesów rozwojowych następowała na tych wybranych największych ośrodkach wzrostu, właśnie do, do polityki rozwojowej, gdzie prowadzimy rozwój zrównoważony i chcemy wykorzystać wszystkie potencjały. Jednym z niewykorzystanych właśnie takich potężnych potencjałów na skalę krajową to jest właśnie Śląsk, który się cofał zamiast pracować.
Panie ministrze, przepraszam, że panu przerywam, bo czas oczywiście nieubłaganie nam umyka, ale wracając jeszcze do programu dla Śląska.
Pędzi.
Otóż wydarzyło się kilka rzeczy, które pokazują, że ostatnio no, postawiony został taki jakby mocny nacisk na południe naszego regionu, bo mówimy zarówno o działaniach P K P P L K, czyli o budowie linii kolejowej, która by połączyła Jastrzębie Zdrój z Ostrawą. Mówimy o linii kolejowej Wisła-Cieszyn. Mówimy o drogowej inwestycji, o węgierskiej, tak zwanym obejściu Węgierskiej Górki, tak? Czyli mówimy o inwestycjach, które są ewidentnie realizowane właśnie na obszarze Podbeskidzia.
Nie, to, to prawda. To znaczy chcemy rozwiązywać problemy w skali całego województwa, e, województwa śląskiego. Nasz program dotyczy województwa, nie dotyczy sensu stricto samej chociażby aglomeracji śląskiej, nie dotyczy tego Śląska, jak czasami w tych w granicach W granicach geograficznych go określamy, ale dotyczy Śląska jako województwa, czyli bierze pod uwagę zarówno północ, czyli, czyli to dawne województwo świętokrzyskie, przepraszam, częstochowskie, ale bierze, bierze również pod uwagę południe, czyli Podbeskidzie.
Częstochowskie.
I tu faktycznie to są takie projekty, o których mówiliśmy od wielu lat. Ten, ten objazd, który jest w tej chwili przez Węgierską Górkę, no to jest karkołomny. Wszyscy, którzy tam jechali na południe Polski, na to wskazują, więc wreszcie ten węzeł gordyjski będzie tutaj rozwiązany. Obiecaliśmy, że go rozwiążemy i go, rozwią- i go rozwiążemy. Połączenie Wisły z Cieszynem, to też o tym od wielu lat się mówiło i tam po prostu zabrakło pieniędzy. I, i, my, i my na poziomie rządowym znaleźliśmy te pieniądze po to, żeby ta inwestycja mogła tutaj być w regionie zrealizowana. Natomiast ten trzeci projekt, o którym pan mówił, on jest dla nas jak gdyby szczególnie ważny. Dlaczego? Dlatego, że widzimy, że żeby dać dodatkowe bodźce dla rozwoju naszego kraju, musimy mieć lepsze połączenia komunikacyjne, drogowe i kolejowe z naszymi sąsiadami, szczególnie z Czechami i Słowakami. To jak gdyby świetnie, świetnie widać na, na mapie naszego kraju, kiedy byśmy ponanosili taką średnią prędkość podróży, czy to pasażerskiej, ale szczególnie e, przewożenia, przewożenia towarów. To widać wyraźnie, jak to się załamuje przy terenach przygranicznych. W związku z tym na nasze naj, najbliższe lata priorytetem właśnie będzie znacznie usprawnienie tych, tych przejść granicznych. I tutaj z panem ministrem Adamczykiem nad tym pracujemy już w tej chwili. Bo na przykład S trójka, to, to wprawdzie nie jest województwo śląskie, to jest województwo dolnośląskie, ale przejście przez granicę dalej do Czechów jest, jest takim naszym, jest takim naszym priorytetem. Jedynka autostradę mamy, ale, ale teraz chodzi o to, żeby szereg połączeń kolejowych. Jednym z nich jest właśnie Ostrawa-Jastrzębie. Dla Jastrzębia no też to jest duża, duża aglomeracja miejska, no, która nie ma połączenia, połączenia kolejowego. Więc, więc tutaj aż prosi się to połączenie Jastrzębia właśnie z Ostrawą.
Panie ministrze, wrócimy jeszcze do tych kwestii, bo na koniec może porozmawiamy o tym, czy Fundusz Spójności się w ogóle mm, ostanie, ale ponieważ, tak jak mówię,
Nie, to już mogę powiedzieć. Osta- nie tyle Fundusz Polityka Spójności na pewno się ostanie. To co do tego nie ma wątpliwości.
bo zawsze, kiedy debatowana jest kolejna perspektywa, mówi się o tym, że Fundusz Spójności to już jest, że tak powiem, przeszłość, prawda?
Znaczy tu są dwie kwestie. Jedna polityka spójności, w ram, która jest takim najważniejszym instrumentem unijnym dla polityki regionalnej i stanowi mniej więcej jedną trzecią budżetu. I faktycznie cztery lata były takie wątpliwości, bo wiele krajów, szczególnie tych krajów płatników netto, proponowało tak zwaną nacjonalizację tej polityki, czyli żeby kraje się to robiły, ale w ramach w ramach swoich własnych budżetów. Jednym z argumentów było to, że, było, że te fundusze były słabo wykorzystywane wtedy. To były lata dwa tysiące czternaście, piętnaście, szesnaście. Obroniliśmy ten, między innymi formułując taki sojusz krajów, e, które korzystają z polityki spójności, ale przekonując również te kraje płatników netto. Tworzyliśmy taką grupę przyjaciół polityki spójności na poziomie ministrów, którą ja kierowałem, również na poziomie premierów, gdzie w coś się zaangażował bardzo silnie pan, pan premier. To nam się udało obronić, ale to jak gdyby to jest nie koniec tej walki, jeżeli można powiedzieć, bo w tej chwili jest walka o nowy budżet Unii Europejskiej. Więc my wiemy, że ta polityka spójności będzie, tylko pytanie, jak ona będzie miała wymiar. Propo-, ta propozycja, która została zgłoszona przez Komisję Europejską w zeszłym roku, jest dla nas bardzo krzywdząca, bo ona proponuje obcięcia dla ośmiu krajów w wysokości powyżej dwudziestu procent. I my rozumiemy dokładnie, że to nie jest tak, że będzie tak samo, dlatego że jest dziesięć procent mniej ze względu na Brexit, bo po prostu tyle Wielka Brytania wpłacała do budżetu. Nasze regiony się bogacą. I, i to już nie dotyczy tylko Mazowsza, ale dotyczy Dolnośląskiego, Wielkopolski. I to naturalna rzecz, my po prostu dostaniemy z tego powodu pieniędzy mniej. Natomiast nie chcielibyśmy, żeby nowe priorytety, które Unia Europejska proponuje, które są ważne również i dla nas, bo to są migracje, bezpieczeństwo wewnętrzne, zewnętrzne, innowacyjność, polityka klimatyczna i tak dalej, one są dla nas też ważne, ale mówimy, żeby one były sfinansowane z, na, z dodatkowych, z, dodych, z dodatkowych pieniędzy, do których my się też, e, też dołożymy. I o to trwa e, w tej chwili główny spór w Unii Europejskiej.
Ale tak spoglądając oczami laika, można powiedzieć, że powtarza się ten teatr, który się już odbywał kilka razy. To znaczy jest propozycja Unii Europejskiej, my mówimy, że nie. Potem się okazuje, że jest zmiana w parlamencie, zmiana w komisji, dużo zmian, dużo zmian, więc czas umyka, trzeba się pośpieszyć, trzeba już coś wynegocjować, już zdecydujmy się, podejmijmy decyzję.
Nie, ale, ale panie redaktorze, obecni, znaczy y, kraj, który jest teraz przy sterach w Unii Europejskiej, czyli, czyli Finlandia i reprezentując te bogate kraje tych właśnie płatników net, no w pewien, w pewien sposób chce przekonać wszystkich do znaczącego zmniejszenia budżetu, bo ich obecna propozycja jest na poziomie jeden przecinek zero trzy dochodu narodowego brutto. Propozycja Komisji Europejskiej to jest jeden przecinek sto czternaście. Ja przepraszam, że takie liczby mówię, ale, ale tu, tu rozmawiamy, tu rozmawiamy o pieniądzach.
Mhm.
A nam się to nie podoba. My mówimy, my mówimy, że takim rozwiązaniem, które by było właściwe, to jest jeden przecinek dwadzieścia. To jest i tak mniej, jak było jeszcze, nie wiem, z dziesięć lat temu. Wtedy to mniej więcej było jeden przecinek dwadzieścia pięć, nawet więcej.
Parlament Europejski nawet w swojej rezolucji powiedział, że to powinno być jeszcze więcej, jeden przecinek trzy. I, i nam się ta propozycja nie podoba. I to pan minister Szymański przedwczoraj, e, przedwczoraj na, na posiedzeniu Rady Europejskiej bardzo wyraźnie powiedział. I, i zresztą inne kraje też, szczególnie Węgrzy. No to nie jest propozycja, która jest jakąś propozycją kompromisową, gdzie można próbować się, się, się dogadać. To po, po prostu te kraje starają się jak gdyby nas zastraszyć, mówiąc, słuchaj, jak się na to nie zgodzicie, to nic, nic z tego nie będzie. No, ja się niestety obawiam, że przy takiej postawie to uchwalenie budżetu będzie jak zwykle, czyli w ostatniej chwili, w, dopiero w drugiej połowie przyszłego roku, kiedy u, u sterów rządów, czyli prezydencje będą miały Niemcy.
Zatem będziemy czekać na te ustalenia, będziemy czekać na to, ile pieniędzy dostanie nasz kraj, jak w konsekwencji także nasz region. A na razie życzymy panu, aby ponownie objął pan tekę ministra inwestycji i rozwoju w nowym rządzie.
Dziękuję bardzo.
Państwa i moim gościem był minister finansów, inwestycji i rozwoju Jerzy Kwieciński. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Radio Katowice.